Dzień dobry, witam. Przepraszam za niezbyt dobry obraz. Niestety nagrywam to, jak to koledzy mówią, z mikrofalówki albo z pralki. Chodzi mi o co? Poza Far Cry'em na Commodore OS System bez żadnego problemu zainstalował się Painkiller i gra Prey. W tej chwili tutaj jeszcze mam taką gierkę, to jest chyba GTA, która kiedyś kosztowała zawrotną sumę dyszku. I spróbuję tą gieruchnę teraz przy Państwu spróbować zainstalować. Moment. To jest płytka instalacyjna GTA. Ja tej gry osobiście, no, nie będę ukrywał, nie trawię, ale jako że jeden z moich subskrybentów ma tą grę, więc mówię, spróbuję, czy na Linuxie to pójdzie. Na Linuxie Mincie nie chciało. Zobaczę, czy odpali się na Commodore OS System. Pokazała się ikonka, podobnie jak w Linuxie Mincie. Klikam sobie na ikonkę. No i tutaj gdzieś powinien być setup. No chyba to będzie to. Klikam na setup i co zrobisz? Może trochę podniosę ekran. O, tak. Żeby było lepiej ciut widać. Proszę, jest! Kurde. To winę w Commodore OS musi być cholernie fajnie zainstalowane, znaczy jakoś skonfigurowane. Patrzcie, i nawet Polish mamy. Wow! No to co, lecimy na ten Szczecin, nie? Przejdźmy przez proces instalacji GTA. Dalej, oczywiście, że pójdę dalej. Tak, wszystkie wasze warunki akceptuję. Spadać. Oczywiście. Tak, rozpoczynam instalację. No jakby nie patrzył, to niestety, no ja mówię jeszcze raz z góry przepraszam za ekran. Może tak będzie ciut lepiej widać. O. Instalacja GTA jak na razie idzie. Ta gra ma taki mechanizm, że chyba ma tylko 10 możliwości instalacji. Ja w tej chwili to robię przy wyłączonym internecie. Zobaczymy, czy da radę.
A jak wiecie Państwo, Far Cry, Painkiller i Prey już chodzą. To widzieliście. Tego prawdopodobnie jeszcze nie, ale postaram się w kolejnym materiale zrobić jakieś wstawki z nieudolnych moich prób nagrywania. Dobra, może spauzujmy na razie. Poczekajmy do końca instalacji. Doszłem do końca. Tutaj się pokazuje requester. Nie wiem, czy to będzie widać na ekranie komórki, ale chyba nie. Jest może teraz, o. Że zainstaluj DirectX w nawiasie 2010.06 i Adobe Reader dyszkę. No to jak chcesz, to leć. Oczywiście, że akceptuję, bo inaczej nic nie da rady zrobić. Next. Jak słychać, czytnik szwargoce sobie. Tam skrobie po płycie laserem. I co? I poczekajmy na zainstalowanie się Directa. Dajcie Państwo chwilkę czasu, a ja zrobię pauzę. W międzyczasie. Po dłuższej chwili skrobania laserem płyty DirectX przechodzą do emulatora. Czyli potem zostanie nam jeszcze Adobe 10. No, panie Dziejku, leć pan z koksikiem. Doszedł do końca, chyba. Chociaż mogłem sobie darować tą Adobe 10, no ale jak już tak chciał. Teraz się powinien odpalić Adobe 10. Tak, jak przypuszczałem, z automatu poszło. Wyodrębnia sobie pliki instalacyjne.
Tak, ostrzeżenie. Wiem, że jest chroniony. Spadać na szczaw i liście pompować. Wszystko chronicie prawami. Tylko kurwa mać, za przeproszeniem, przepraszam za wulgaryzm, nie chronicie graczy przed... Ech, przed czym? Przed drenowaniem przez korporacje. Zakończyło się. Tutaj mamy Adobe dziesiąteczkę. No i co? Gdzie jest jakiś kurde plik startowy? Który to będzie? No chyba to. Zobaczmy, czy GTA. O, U, błąd. Error. Szkoda. Pach. Co tam chcesz? Nic nie poszło. No uruchom. Jeszcze raz. Jakiś błąd. Czyżby... A, może Łajza potrzebuje... Może ta Łajza potrzebuje, proszę Państwa, sieci. Sekundkę. Siecia ma już podłączonego. No spróbujmy jeszcze raz. Co on tu nam powie? No nie jestem robotem. Co? I cholera wie, o co tu chodzi. Kurde, tak to jest, jak się nie zna angielskiego. Blok. Dobra, allow. Chyba tak powinno być. Allow. Spadać mi z McAfee. Wąt mi z tym gównem. Nie potrzebuję. Dobra. W każdym bądź razie, nie wiem, coś jest nie tak. Mam nadzieję, że dojdę. Może jakieś stery, może coś. I tyle. O tak, tutaj żadnej innej ikony poza tą nie ma. Spróbuję wyjąć płytkę. I jeszcze raz spróbuję odpalić. Nie. Error. Internal error. Trzeba było to wpisać i sprawdzić. Error report. No raportuj sobie, chłopcze. Pff, dobra.
Help, back. Może czegoś nie ma. Może by trzeba było zainstalować ten patch polonizujący. Nie wiem. Dobra. Próbowałem. Wstępnie się zainstalować dało. Ale jeszcze z tym powalczę. To by było tyle. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.